Kiedy ranne wstają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalon, Boże wielki.
Najdostojniejszy księże kardynale, ekscelencjo księże biskupie, drodzy bracia w kapłaństwie, czcigodne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. Jak echo do tych właśnie słów wracają nam słowa Jana Pawła drugiego, wypowiedziane na początku jego pontyfikatu dwudziestego drugiego października siedemdziesiątego ósmego roku. Otwórzcie drzwi dla Chrystusa. Otwórzcie je szeroko, na oścież. Bo tylko On wie, co w swoim sercu kryje człowiek. Te słowa jeszcze bardziej rozwinął i pogłębił, kiedy drugiego czerwca siedemdziesiątego dziewiątego roku, za kilka miesięcy będzie dokładnie czterdzieści lat temu, na Placu Zwycięstwa w Warszawie mówił, że człowiek bez Chrystusa nie potrafi zrozumieć siebie, sensu swojego życia, godności własnego człowieczeństwa, ani swoich wysiłków, ani sensu życia, ani cierpień, ani nadziei. I podkreślał jednocześnie to, że odnosi się ta prawda nie tylko do ludzi wierzących, ale do każdego człowieka, który chce wejść świadomie w głębię własnego człowieczeństwa. Autor listu do Hebrajczyków pisze dalej: On, Chrystus, zamiast radości, którą mu obiecywano, przecierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i zasiadł po prawicy na tronie Boga. Zrozumieć siebie poprzez wejście w cierpienie, w mękę i śmierć Chrystusa. To szczególny wymiar naszego człowieczeństwa, szczególne doświadczenie tego, kim jesteśmy. I zdajemy sobie sprawę, jak bardzo najpierw w świetle tych słów trzeba zrozumieć postawę i męczeństwo patronki dzisiejszego dnia, świętej Agaty, która poniosła męczeńską śmierć, która zaświadczyła o Chrystusie, będąc blisko Jego cierpienia i śmierci za czasów Decjusza w Katanii. Ale zdajemy sobie także sprawę tego, jak bardzo W głębię cierpień i śmierci Chrystusowej wchodził Jan Paweł drugi. Począwszy od zamachu na jego życie trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a potem na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy podczas modlitwy Anioł Pański nieoczekiwanie dla wszystkich stwierdził, że odkrył jeszcze nowy sposób urzeczywistnienia swojej posługi Piotrowej. Nie tylko modlitwa i nie tylko praca, ale także cierpienie dla dobra jego ciała, Chrystusowego ciała mistycznego, jakim jest Kościół. I na koniec to, co przeszło jako szczególne upamiętnienie jego związania się z Chrystusem cierpiącym. Wielki Piątek dwa tysiące piątego roku, na osiem dni przed śmiercią, kiedy kardynał Ratzinger z jego polecenia prowadzi drogę krzyżową przy Koloseum, a on śledzi przebieg tej drogi w swojej kaplicy papieskiej, a w pewnym momencie prosi o krzyż, do którego się przytula. To było pierwsze z tych bardzo znaczących momentów jego żegnania się ze światem, ale jednocześnie jakże głęboki przejaw jego związania się z Chrystusem cierpiącym, umierającym na krzyżu, będącym przecież dla nas wierzących zapowiedzią triumfu, zmartwychwstania, życia i tego, że zasiądzie ostatecznie po prawicy swego Ojca. Kiedy dzisiaj przypominamy sobie te prawdy, zgromadzeni wokół relikwii świętego Jana Pawła Wielkiego, Pawła drugiego Wielkiego, raz jeszcze otwieramy się na słowa z dzisiejszego listu do Hebrajczyków. Słowa, które także dla nas muszą być jakimś wielkim przesłaniem i wyzwaniem jednocześnie. Zważcie więc na tego, który ze strony grzeszników tak wielką wycierpiał wrogość wobec siebie, abyście nie ustawali, załamani na duchu. Jeszcze nie opieraliście się aż do krwi, walcząc przeciwko grzechowi.
Zważajmy na tego, który tyle wycierpiał dla zbawienia świata. Nie ustawajmy, nie poddawajmy się na duchu. Przecież jeszcze nie opieraliśmy się złemu, tak jak ci wielcy męczennicy aż do krwi. Jeszcze takiej próbie nie zostaliśmy poddani. Tym bardziej prośmy i świętą Agatę, patronkę dzisiejszego dnia, i świętego Jana Pawła Wielkiego, aby nam w drodze wierze, w drodze naszej wiary nas utwierdzali i prowadzili, mimo wszystkich wyzwań, trudności i cierpień, aż po wieczystą chwałę, którą zapowiedział tym, którzy do końca wiernie będą szli Jego drogą.